Szósta edycja Motocyklowego Dnia Dziecka. Przyjechaliśmy sprawić dzieciom radość, odskocznię od codzienności. Piękne motocykle, bardzo fajna ekipa dzieci. Hop, przeskakujesz drugą.
Powolutku.
To inaczej. Ważna rzecz, pamiętajcie, że w motocyklach są gorące te wydechy, dobra? Naprawdę z małego czegoś robimy coś fajnego, dużego, sprawiamy dzieciom radość i o to w tej zabawie chodzi.
To jest nasz zespół i my robimy grilla.
Dziękujemy za zaproszenie, dziękujemy za wspólnie spędzony czas i mamy nadzieję, że już niedługo do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie w imieniu dzieci i swoim za dzisiejszy przyjazd. Dziękuję Fundacji Motoryzacja Dzieciom za dzisiejsze wydarzenie. Do zobaczenia.
Z naszej strony zapraszamy Was oczywiście na kolejne wydarzenia. Śledźcie nas na Facebooku, na LinkedIn, na YouTubie i mam nadzieję, że niedługo spotkamy się znowu w Pęcherach. Dziękuję.
Tak jest. Do widzenia.
Do widzenia.